Istnienie Izraela jest zagrożone niemal od początku powstania tego państwa. Dotąd mimo licznych konfliktów, dzięki wsparciu Stanów Zjednoczonych Żydzi zwycięsko wychodzili z opresji. Dziś sytuacja jest bardziej złożona. Społeczeństwa zachodnie nie patrzą już bezkrytycznie na Izrael. Narasta niechęć spowodowana prowadzeniem wobec Arabów polityki niemal apartheidu, niszczenia ich domów, zabierania ziemi pod żydowskie osadnictwo. Dodatkowo rośnie radykalizm we wszystkich państwach arabskich. Niespełna dziewięciomilionowy Izrael otacza ponad sto milionów wrogich sąsiadów.
Za dziesięć lat nie będzie Izraela. Ta teoria funkcjonuje tak naprawdę już od wielu lat, funkcjonuje w kręgach analityków, ekspertów, ale także polityków. Jednym z pierwszych, który, który przedstawił tą teorię, był Henry Kissinger, sekretarz stanu w czasach prezydenta Nixona i Forda, który w dwa tysiące dwunastym roku stwierdził, że za dziesięć lat nie będzie Izraela. Krótko mówiąc, wygląda na to, że w dwa tysiące dwudziestym drugim roku państwo Izrael przestanie istnieć.
Realne zagrożenie spowodowało, że zaczęto szukać nowej ziemi obiecanej. Znaleziono na Ukrainie. Tu na terenach opisywanych przez Sienkiewicza jako dzikie pola istniało przed ponad tysiącem lat państwo Chazarów. Jedyne państwo, gdzie oficjalną religią był judaizm rabinacki. Do chazarskiego kaganatu ściągali Żydzi z całego średniowiecznego świata, aż do dziesiątego wieku, kiedy państwo upadło. I właśnie na tę ziemię chcą przesiedlić Żydów pomysłodawcy projektu Niebiańska Jerozolima. Dziś to obwody dniepropietrowski, zaporoski, chersoński, nikołajewski i odeski. Niemal jedna czwarta część Ukrainy. Nowe państwo żydowskie będzie leżało niespełna sześćset kilometrów od polskich granic. Projekt Niebiańska Jerozolima firmuje dość zagadkowa postać ukraińskiej polityki, Harry Berkut, do niedawna po prostu Igor Berkut, czyli po ukraińsku Jastrząb, a wcześniej Igor Gekko. Były sowiecki żołnierz, dowódca zwiadu w Afganistanie. Po tajemniczym stypendium w Stanach Zjednoczonych współwłaściciel kazachskiego banku, banku, który sprzedał Rosjanom, założyciel mało znaczącej partii Wielka Ukraina, właściciel paszportów ukraińskiego, izraelskiego, kazachskiego i najprawdopodobniej rosyjskiego.
Кроме административной работы, кроме подготовки финансирования, идеологической работы, самое важное и самое интересное, что я считаю, произошло в январе этого две тысячи семнадцатого года, когда первый пароход с переселенцами из Хайфы приплыл в Одессу, и первые сто восемьдесят три еврейских переселенца приехали на Украину, чтобы строить здесь, э, Новый Иерусалим.
Niestety nie wiadomo, gdzie dziś są. Kontakt z nimi jest niemożliwy. Mimo tego, że ujawniono szczegóły projektu, to jego realizację skrywa tajemnica. Tak samo tajemniczo milczą najważniejsi przedstawiciele diaspory żydowskiej na Ukrainie, a nawet rządy Ukrainy i Izraela.
Wiemy, że władze izraelskie zawarły tajne porozumienie z władzami w Kijowie. Klauzulą taką najbardziej tajną jest tej, tej, tej umowy, tego porozumienia, Do, dotyczy ona właśnie tego osadnictwa Żydów na Ukrainie.
Twórcy projektu przewidują ściągnięcie na tereny niebiańskiej Jerozolimy co najmniej sześciu milionów Żydów z Izraela i dwunastu milionów z Rosji, U S A i Unii Europejskiej. O finanse się nie martwią, każdy z imigrantów ma przywieźć swój majątek. To ma być wymarzona ziemia obiecana.
Наступит то время, когда однажды э, в одно утро один шофар затрубит в Днепропетровске, а другой шофар затрубит в Одессе. И тогда, в это мгновение, когда эти два, э, два трубных звука сольются в один, можно будет сказать, что небесный Иерусалим пришел на свою землю.
Zgodnie z założeniami projektu stanie się to już za cztery lata, w dwa tysiące dwudziestym drugim roku.